Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Akademia Bogactwa. Taki szybki, wielkanocny odcinek, wielkanocna dyskusja o tym, jak żyć, żeby żyło nam się szczęśliwiej i lepiej. Tak jak chwalę się od wielu tygodni, wróciłem do swojego spokoju ducha, czego bardzo, bardzo Wam pod te święta i pod cały rok życzę. Sztuka bycia innym, cena bycia innym, że nie ma tylko białych ani czarnych postaci, natomiast przemiela, mielą się tak naprawdę w naszych życiach różne odcienie szarości. Na początek taka szybka y, opowiastka z życia wzięta, którą znalazłem w internecie. Pewnego dnia mały chłopiec wrócił do domu ze szkoły i wręczył swojej matce kartkę papieru. Powiedział jej: mój nauczyciel dał mi tę kartkę i powiedział, bym wręczył ją tylko mojej mamie. Oczy matki były pełne łez, gdy czytała na głos list swojemu dziecku. Pani syn jest geniuszem. Ta szkoła jest za mała dla niego i nie ma wystarczająco dobrych nauczycieli, by go uczyć. Proszę, by pani uczyła go sama. Wiele lat po tym, jak matka chłopca zmarła, a on przeglądał rodzinne rzeczy, znalazł złożoną kartkę w rogu szuflady od biurka. Wziął ją i otworzył. Na kartce było napisane: pani syn jest opóźniony w rozwoju. Nie wpuścimy go więcej do szkoły. Chłopiec płakał, a potem napisał w swoim dzienniku: Thomas Edison był dzieckiem opóźnionym w rozwoju, które dzięki bohaterskiej matce zostało geniuszem stulecia. Ten, ta przypowiastka dała mi do zrozumienia bardzo wiele, ale w sprzedaży, w marketingu, w jakimś rozwoju życiowym, duchowym, finansowym, osobistym ważne jest, żebyście umieli uszanować swoją oryginalność. Ja nie, nie ukrywam, jako tutaj ktoś, kto może jest dwa, trzy kroki przed wami. Rzeczywiście nigdy tej swojej y, inności się nie wstydził. Zawsze lubiłem iść pod, pod prąd. Jak wszyscy szli na imprezę, ja szedłem na trening sportowy. Jak ludzie przestali chodzić na imprezy, to ja zacząłem imprezować, więc robiło się na opak. Stąd być może moje pomysły jakieś biznesowe, y, podróżnicze, życiowe często były inne, ale tej odmienności i oryginalności waszej zawsze będę starał się bronić, wręcz będę do niej namawiał. Dzisiaj tak sobie wymyśliłem, że porównamy dwie skrajne szarości. Poloneza mojego dziadka, którego wziąłem od niego wczoraj. Poprzednim Polonezem mój dziadek bardzo pomógł mi osiągnąć Mistrzostwo Polski, Wicemistrzostwo Europy w karate, kiedy był takim moim kierowcą, menedżerodziadkiem. Jeździliśmy na treningi karate dwa, trzy razy w tygodniu. Nie miałem jeszcze wtedy prawa jazdy. Obiad się wcinało gdzieś z tyłu, przygotowany przez babcię. Dziadek mnie woził. Także duży szacun. Natomiast ta pierwsza szarość dzisiaj, jak nim, tym autkiem sobie jechałem, to jest, powiem wam, takie moje wewnętrzne bogactwo, że mogę jechać przez miasto Polonezem i naprawdę jestem z tego bardzo, bardzo dumny i zadowolony, ponieważ lubię też delikatnie przyszpanować. Twierdzę, że tego typu kultową zabawką można się świetnie pobawić. Mam tam wiele przemyśleń, ale to może na koniec. Pokażę zwłaszcza młodym tutaj chłopakom, którzy w większości nas oglądają, jak wygląda tego typu Polonez. Pojemność jeden przecinek sześć.
Macie między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt koni, tam nie pamiętam, ale nie najwięcej. Moc maksymalna sto pięćdziesiąt cztery na godzinę, aczkolwiek nawet wczoraj jechałem więcej, o ile licznik się nie myli. Piotr, jeszcze tak, trzydzieści osiem tysięcy kilometrów przebiegu po dwudziestu latach, także myślę, że to auto, gdyby dziadek tylko mi sprzedał, to bym nawet dla bajery odkupił, ale tak się zapewne na razie nie stanie, także już dziś wieczorem muszę to autko zwrócić. Mamy tutaj taką postawę, może niekoniecznie moją, natomiast zmierzam w tym kierunku, dlatego zresztą był filmik o tej Z cztery, że nowe auto, droższe auto wcale nie daje Ci dużo więcej szczęścia niż to ala kultowe. Z drugiej strony mamy tego typu samochodzik. To jest taki sukces, postrzeganie dzisiejszej firmy, dzisiejszych zarobków przez... Piotr, chodź zobaczysz tutaj sobie wnętrze delikatnie, spróbujemy je odpalić. Zajrzyj proszę Ciebie do środka. O. Tu mamy nieco inny samochód. sześć i pół litra. W moich notatkach jeszcze Wam pokażę, bo tutaj mamy charakterystykę porównawczą tych dwóch samochodów. O, gdzieś zgubiłem notatki, gdzieś zgubiłem notatki. Taka dyskusja dzisiaj, co warto, co nie warto. Uważam, że na pewno warto do tego typu zabawek dążyć, ale na pewno zwłaszcza dla młodziaków nie na siłę. Co bardzo ważne w dzisiejszej wielkanocnej lekcji, żeby nie czytać ludzi przez pryzmat zabawki. To, że ktoś sobie akurat coś takiego kupił, nie znaczy, że jest taki czy owaki. To, że ktoś jeździ starym Poltkiem, nie znaczy, że nie ma w garażu trzech Ferrari. A dzisiejszy świat Instagrama, świat Facebooka uczy was, kto zrobi jaki dziubek, prawda, do, do kamery. Mało tego, jeszcze jedna rzecz, bo to, to rzeczywiście dobre. Nie umiem nawet Ferrari odłączyć. Co to za Akademia Bogactwa? Gabarytowo podobnie. Tutaj słuchajcie pytania, bo lubicie dyskutować, hejtować, dzielić się opiniami. Czy ten samochód wart jest sto tych samochodów? Bo mniej więcej tak wychodzi. Ja uważam, że w pewnych okolicznościach tak, w pewnych okolicznościach nie. Jeżeli masz się zabijać, to, to oczywiście nie. Natomiast marzeń nie można przeliczać na pieniądze. Tak jak dzisiaj rozmawiam z marynarzami, z motorowodniakami, to, że korzystasz z motorówki cztery razy w roku, nie znaczy, że jeżeli cię na nią stać, nie możesz jej mieć. I podobnie jest z tego typu kultowym samochodem. Rozmawiałem tu przed chwilą z ekipą, z chłopakami, młodymi zresztą. Mają już inne zupełnie postrzeganie, że pieniędzy do grobu się nie weźmie. Jeżeli cię stać, to najzwyczajniej w świecie kupuj. A my jako społeczeństwo rozwijające się powinniśmy uszanować to, że niektórzy akurat taką, a nie inną pasję mają.
Cena marzeń nie ma znaczenia. Jak pytacie o ceny, jeżeli coś dla kogoś jest ważne, to nie, nie, nie bacząc na wizerunek można sobie jeździć Volkswagenem Garbusem albo tak jak skromny prowadzący szesnastoletnią B M ką z nieco przetartym dachem. Jeżeli bardzo chcecie, w sumie nawet drobny inwestor może sprzedać dwie, trzy kawalerki w tej chwili, kupić sobie w Katowicach takie kilkuletnie Ferrari. Jest to do zrobienia. Kto bogatemu zabroni? Takie rozgrzeszenie, że no po to pracujecie, po to zarabiacie, po to macie firmę, żeby czasem sobie prezencik zrobić. Gadamy o motoryzacji, gadamy o rozsądku, to tutaj chcę też, żebyście wiedzieli o jednej rzeczy, że najwięcej w przypadku motoryzacji tracą dzisiaj ludzie, którzy kupują samochód za sto dwieście tysięcy złotych. Jeżeli kupicie Poltka za szóstkę albo Ferrarkę za sześćset tysięcy, te spadki wartości będą mniejsze. Dla niektórych wręcz w przypadku tych luksusowych jest to gigantyczna optymalizacja podatkowa, także nie dziwcie się, że ktoś kupuje jacht za półtorej, za półtora miliona albo auto za osiemset tysięcy, bo najzwyczajniej w świecie bardziej mu się to auto opłaca kupić niż nie. Jako człowiek zakochany w nieruchomościach, wielkanocnie tylko Wam życzą, życząc jakiegoś mieszkania kolejnego na wynajem powiem, kupuj najdroższą nieruchomość, na jaką Cię stać i najtańsze auto, jakim wypada Ci jeździć, o ile nie jesteś motoryzacyjnym wariatem. Nieważne czym jeździsz, ale ważne dokąd i z kim chcesz dojechać, gdzie chcesz dojechać. Hybryda i osiem to jest taki samochód, który stanowi połączenie ekonomicznego i w miarę niedrogiego Poloneza z wyglądem sportowego samochodu, który uważam bardzo dobrze udaje. I takie też tutaj wyjaśnienie, dlaczego to, a nie co innego. Kolor biały i czarny, dlatego że niestety jest ten układ zero-jedynkowy u mnie bardzo. Chciałbym przekuć to na różne odcienie szarości i taki był temat tego filmu. Sztuka bycia innym, sztuka życia tak jak chcecie, to chyba największa umiejętność, jaka może nam się w życiu przydarzyć. Być sobą i albo szukać ludzi, którzy to zaakceptują, albo znaleźć sobie nowych, prawdziwych przyjaciół. Wielkanocnie i motoryzacyjnie pozdrawiam. Jedziemy testować obie maszyny. Trzymajcie się. Cześć.